Wiem, że strasznie wieje, dlatego chcę troszeczkę ręką zasłaniać tutaj mikrofon. Dlatego chcę trochę zasłaniać mikrofon. Natomiast, moi drodzy, jestem nad cieśniną Bosfor. No i dwa słowa, jak wygląda Azja, jak wygląda Europa po dwóch różnych stronach. Także sekundę na przełączenie kamery. Teraz tak. Po tej stronie macie część europejską, a po tej stronie już macie część azjatycką. No i tutaj oczywiście jest kilka mostów. Tu jest jeden, tam jest drugi. Ogólnie jeśli chodzi o Bosfor, to jest to tak zwany złoty róg. Jak spojrzycie z góry na mapę, to jest tak wygięte w specyficzny sposób. W Stambule są zbudowane trzy mosty łączące brzegi Bosforu. Jeden to jest most bosforski, ukończony w dziewięćset, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Ma tysiąc siedemdziesiąt cztery metry długości. Drugi to jest most Mehmeda Zdobywcy, tak zwany most północny z osiemdziesiątego ósmego. Ma tysiąc dziewięćdziesiąt metrów długości. I trzeci najnowszy, fale. I trzeci najnowszy, wysunięty na północ najbardziej od tych dwóch poprzednich, to jest most Yavuz Sultan Selim, otwarty dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące szesnastego. No i co? Jeszcze ciekawostka. W dwa tysiące trzynastym otwarto podwodny tunel kolejowy, tak zwany Marmaray, łączący oba brzegi cieśniny. Także jeszcze raz, europejska część, azjatycka część. A ja sobie tutaj siedzę i za chwilę mam zamiar wypić browara. E, a tam w oddali jest jeszcze wieża. E, o tu. I jak dobrze pójdzie, to za niedługo sobie na nią pójdę. Także tak, moi drodzy. E, Stambuł. Wydaje się być spoko. Powiem wam tak. E, no byłem w Bejrucie, byłem w Libanie, byłem w Ammanie, w Tyrze, no w Petra to tam się nie liczy, w Baalbek, w Byblos, e, w Ajlun. Nazwiedzałem się trochę tego Bliskiego Wschodu, nie mówiąc już tam w ogóle o, o, o Izraelu. Stambuł to jest taki, można powiedzieć, z mojej perspektywy, to jest taki dużo czystszy Amman, gdzie kierowcy trzymają się przepisów drogowych, e, gdzie kobiety nie są aż tak bardzo zakryte.
Gdzie kobiety nie są aż tak bardzo zakryte, eee, ale też jest zdecydowanie więcej turystów. Także nie dziwię się, że Turcy dążą do tego, żeby dołączyć do Europy. Nie dziwię się, że Turcy do, dążą do tego, żeby dołączyć do Unii Europejskiej. No ale wiecie, no to jest przepaść między religiami, tak? Ale powiedzmy sobie wprost, we Francji, w Niemczech, w Szwecji, e, um, w Zjednoczonym Królestwie Wielkiej Brytanii, tam już jest tyle imigrantów. Tutaj za chwilę będzie po mojej... Teraz będzie, będę mijał. O, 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 patrzcie. Widzieliście? Zakryta od góry do dołu. Jest tyle, ile, ile, tylu ile imigrantów, że te kobiety no tam też już chodzą w tych chustach, te modły na ulicach. Eee, de facto tam się robi w niektórych dzielnicach gorzej niż w samej Turcji, która jest krajem no, muzułmańskim, tak? Oficjalnie kraj laicki, no ale tam wam mówiłem, tak, dziewięćdziesiąt osiem procent to są muzułmanie. Ale to wiecie, to są tacy muzułmanie, jak to się mówi, wierzący, niepraktykujący. Oczywiście nie wszyscy. Eee, ale, ale sytuacja jest taka, że, że no jednak te podziały są, tak, w kulturze i, i tak długo, jak, że tak powiem, e, ta kultura tego systemu totalitarnego, jakim jest islam, nie, nie przejmie w odpowiedniej mierze Europy, no tak długo Turcy do tej Europy nie będą się nadawać, no bo, bo jednak jest... E, Marcin, a widziałeś to tu? O, takie zejście i tam różne rzeczy można kupować. Chodź, zobaczymy. To ja schodzę, to jak coś tu jest ten. Wiecie, że ja lubię zwiedzać takie przejścia, gdzie, gdzie tak zwykle ktoś nie wchodzi, nie? Yy, o, i zobaczymy ceny magnesów zaraz. Moment. Nie ma cen. No to... A nie, są ceny. Słuchajcie. Trzy liry za magnes. Jeden magnes trzy lira. Cztery magnesy dziesięć lira, czyli wychodzi po dwa pięćdziesiąt. Ja czterech nie potrzebuję. To zobaczcie sobie, jak to wygląda. Widzicie? Eee, a chciałbym, chciałbym, chciałbym dla mojej drugiej połówki też coś przywieźć.
Wiecie co, ciężko jest wybierać z selfie stickiem w ręku, ale tu są na pewno w tym przejściu podziemnym przy cieśninie Bosfor są dużo niższe ceny niż, niż tam w tym. Słuchajcie, yy, kastet. W Polsce nie można legalnie posiadać kastetu. How much? A, piętnaście, piętnaście lirów. Piękna rzecz. In, in Polonia is not legal. In Polonia is not legal. <laughs> Very beautiful. Ach. No w Polsce kastety, słuchajcie, są nielegalne. Dobra. Moi drodzy, z ciekawostek weszliśmy w to podziemie. Powiem tak, można legalnie kupić kastet. Kupiłem. Nie można go legalnie przewieźć. Więc jeszcze nie wiem, czy przewiozę. Przynajmniej nie w odręcznym. Eee, zobaczymy. Ale normalnie gazy pieprzowe, kastety, noże, pałki, tonfy. No, dużo różnych fajnych rzeczy. Magnesy, tak jak wam mówiłem, to już były po trójce, więc też spoko. Eee, ale ciekawostka. Ciekawostka, bo jak się kręcą jacyś tacy mali Rumuni, to gość normalnie miał, słuchajcie, paralizator. Jak tylko któryś podchodził, to prrr. Oczywiście go nie dotykał, tylko daj znać, że podejdziesz, to cię ten prądem popiesze. Eee, także tak. No i niewątpliwie ciuchy mają dużo taniej niż u nas. To się zgadza. Oczywiście podróbki. Za ile?
trzydzieści jest,
Jeszcze raz?
trzydzieści lira.
Czyli za ile? Za piętnaście złotych. Kurwa, no drogo trochę.
dwadzieścia pięć. Tyle, tyle, tyle płaciliśmy, tyle płaciliśmy tam. To jest, to jest, to jest czternaście złotych.
To jest zero pięć. Targujemy się o piwo. Dobra, to, to można na to można wejść. Ale co, mówisz, że jest, jest popielniczka, można palić, także okej. See? Opa. Powiem wam elegancko. Fajna knajpa, ładnie wygląda. Także, no i podobno za dwadzieścia pięć.
Ja piwa nie chcę.
Ja wezmę.
Piwo pięć, Mateusz?